Osiem. Przechodzimy do poprawki sto dziewięć. Bardzo proszę, czy są uwagi? Są. Bardzo proszę. Może w kolejności.
Panie Przewodniczący, Michał Olszewski, zastępca prezydenta Miasta Stołecznego Warszawy, reprezentant Unii Metropolii Polskich. Ja na początku bardzo podziękuję za możliwość dopuszczenia strony samorządowej na posiedzeniu dzisiejszej komisji i chciałem powiedzieć, że złożyliśmy na ręce pana przewodniczącego obszerne stanowisko, którym apelujemy o odrzucenie tej poprawki Senatu. Ta poprawka została wprowadzona w sposób dla nas niezrozumiały, z tego względu, że wprowadza ona odrębny reżim gospodarki odpadami dla nieruchomości zamieszkałych i niezamieszkałych i stosowanie odrębnego reżimu stosowania prawa zamówień publicznych w przypadku obydwu systemów. Nasza fundament, nasza, jest to fundamentalna zmiana, która nie była w ogóle przedmiotem konsultacji ze środowiskiem samorządu, a w naszej ocenie ona będzie miała fundamentalny wpływ na koszty systemu i, i, i efektywność jego funkcjonowania. Po pierwsze, chciałem, żebyście Państwo pamiętali o tym, że nieruchomości niezamieszkałe na terenie naszych miast i miasteczek, wsi stanowią średnio około dwudziestu do trzydziestu procent wszystkich nieruchomości, więc mają fundamentalny wpływ na to, jaki jest między innymi zorganizowany system, system odbioru odpadów. W, naszym, w naszej ocenie, jeśli chcie, będziemy chcieli zastosować literalnie brzmienie przyjmowanej z tą poprawką ustawy, będziemy mieli sytuację, w której będzie podwójnie funkcjonujący system odbioru odpadów dla nieruchomości zamieszkałych i niezamieszkałych, co od razu wpłynie na koszty całego systemu, z tego względu, że śmieciarka będzie musiała teoretycznie przejechać dwa razy dla, dla, dla nieruchomości jednych i drugich. W przypadku, kiedy dwie, dwa odrębne podmioty będą obsługiwały system. Jeśli chodzi o, o drugi punkt, nieruchomości niezamieszkałe generują bardzo znaczącą ilość odpadów surowcowych. Jak Państwu wiadomo, w, rok, w roku dwa tysiące dwudziestym czeka nas pełna implementacja przepisów dyrektywy odpadowej, która zakłada osiągnięcie pięćdziesięcioprocentowego poziomu recyklingu. Brak posiadania wpływu na, na to, w jaki sposób jest zorganizowany system w, w nieruchomościach niezamieszkałych, powoduje, że jest zagrożenie dla osiągnięcia tego poziomu odzysku w tym, w tym roku. Ponadto, ponieważ wiele gmin zdecydowało się na nieobejmowanie swoim systemem nieruchomości niezamieszkałych, no to mogę powiedzieć, że jednym z doświadczeń, które wynika, jest fakt, że w tych gminach bardzo mocno wpływ, ma, ma to mocny wpływ na, na, koszty, na koszty systemu odpadowego, z tego względu, że odpady są po prostu podrzucane z nieruchomości niezamieszkałych do nieruchomości zamieszkałych. Ma to miejsce zwłaszcza w przypadku tak zwanych nieruchomości mieszanych. Pamiętajmy o tym, że nieruchomością niezamieszkałą nie jest tylko i wyłącznie budynek biurowy, ale jest również budynek, w którym są lokale użytkowe i jakby w, w sytuacji, kiedy byśmy mieli wprowadzić dualny system, to po prostu spowoduje, że Odpady z jednego systemu będą trafiały do, do systemu drugiego. Stąd też bardzo wiele gmin zdecydowało się na, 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 na łączenie tego systemu, nie tylko ze względu na pragmatykę, logistykę, ale również koszty, które dla całego systemu ponoszą mieszkańcy miast. Stąd też nasz, nasz apel ze strony Unii Metropolii Polskich o odrzucenie tej poprawki Senatu. Dziękuję bardzo.
Jak będziemy na zmianę, bardzo proszę pani poseł Janyska.
Dziękuję bardzo. Ja y, uważam, że również, że nie powinniśmy tego przepisu przejmować, y, ale być może całkiem z innych powodów. Y, Z powodów absolutnie formalnych. Proszę Państwa, wszyscy, którzy pracowali i w podkomisji, i w komisji później nad tą ustawą, doskonale wiedzą, ile czasu i jaki fragment tej ustawy nam zajął i ile było dyskusji. Pamiętacie Państwo również doskonale, że apelowaliśmy o to, żeby jak wyodrębnić ten cały fragment tematyczny tej ustawy do osobnej analizy i odrębnego procedowania prawnego. Poświęciliśmy naprawdę wiele godzin podkomisji i komisji. Po czym na komisji senackiej, która nie wiem, czy się mylę, ale trwała pewnie ze dwie godziny, tak, wprowadza się taki przepis, który naprawdę burzy tutaj absolutnie i ten system przyjęty wcześniej, mało tego, może sprawiać bardzo dużo problemów w praktyce. Ja już tutaj nie chcę się rozwodzić na temat tego, jakiego rodzaju nieruchomości będą tutaj te zamieszkałe, niezamieszkałe wchodziły, bo to są przecież też te instytucje prowadzone przez samorządy. Tutaj nie mówimy tylko o, o firmach i zakładach pracy, więc naprawdę mieszamy tutaj rynki i też jestem za tym, żeby absolutnie w tym momencie tego przepisu nie wprowadzać, aczkolwiek podkreślę raz jeszcze, uważałam, że powinno być to z uwagi na wagę tematu i na tutaj bardzo dużo różnych wniosków i kontrowersji zgłaszanych powinno być osobno procedowane. Nie stało się tak, to nie mieszajmy teraz, nie komplikujmy tego systemu.
Dziękuję bardzo. Poproszę następnego naszego gościa. Zaraz, panie pośle.
Andrzej Porowski, sekretarz Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu Terytorialnego ze strony samorządowej, równocześnie dyrektor Biura Związku Miast Polskich. Związek Miast Polskich, podobnie jak cała strona samorządowa, oczywiście popiera wystąpienie Unii Metropolii Polskich i pana prezydenta Olszewskiego. Oprócz tych praktycznych względów, o których mówił pan prezydent, a także formalnych, o których mówiła pani poseł, pragniemy jeszcze zwrócić uwagę, że skoro dyrektywa porządkuje pewien zakres problema-, problematyki zamówień publicznych i my to wdrażamy do polskiego systemu, nie mamy zresztą moim zdaniem wyboru, to wprowadzanie lex specialis w tej chwili w stosunku do zasad generalnych, które są przyjęte, musiałoby mieć swoje prawne uzasadnienie. Z orzecznictwa, z doktryny wynika jasno, że lex specialis, za przyjęciem lex specialis muszą przemawiać istotne z, z prawnego punktu widzenia i również z merytorycznego względy.
Tymczasem ta poprawka Senatu nie podaje żadnego uzasadnienia, dla którego akurat te fragmenty miast czy gmin miałyby być wyłączone spod zasady generalnej. W związku z tym całe środowisko samorządowe zwraca się do państwa posłów z prośbą o odrzucenie poprawki sto dziewięć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja uważam, stanę w opozycji tutaj do strony samorządowej. Uważam, że te apele są bezzasadne z tego względu, że gmina jest tworzona przez mieszkańców. Czyli jeżeli mówimy tutaj o nieruchomościach zamieszkałych, to gmina ma świadczyć usługi przede wszystkim na rzecz tych mieszkańców gminy, tak? Więc tutaj jest uzasadnienie moim zdaniem wyłączenia nieruchomości niezamieszkałych z tego względu, że przypomnę Państwu, być może Państwo nie mają tego świadomości, ale jesteśmy na Komisji Gospodarki, a nie Komisji Samorządu Terytorialnego. I jeżeli my na Komisji Gospodarki będziemy działać w taki sposób, żeby działać wyłącznie na rzecz samorządów, to może po prostu powinniśmy zamknąć całą polską gospodarkę, wszystko wrzucić do in-house'u i niech gminy realizują wszystkie projekty w ramach z wolnej ręki, tak? No tak to widzę niestety. Jeżeli jest część tych nieruchomości niezamieszkałych, które mogą jeszcze być uratowane w wolnym rynku, gdzie wolny rynek może być tam uratowany, to dlaczego nie mamy w tym kierunku pójść? Ja uważam, że to jest bardzo dobra zmiana tutaj zaproponowana przez, przez Senat. To ratuje jeszcze w jakikolwiek sposób chociaż odrobinę tej wolności gospodarczej, której, którą tutaj niestety na Komisji Gospodarki pozbywamy. Pozbywamy się tej wolności gospodarczej. Także jeżeli gminy tak bardzo chcą z wolnej ręki sobie robić zamówienia, w porządku, ja to rozumiem, to jest w interesie gmin. Ja jestem też po rozmowach z wieloma burmistrzami, którzy byli negatywnie zaskoczeni tym, że ja tutaj wystąpiłem w obronie wolnego rynku, a nie w obronie samorządów. Tak, będę stał w obronie wolnego rynku, a nie w obronie samorządów. I uważam, że jeżeli samorządy już chcą położyć łapę na wolnym rynku, to w tej sytuacji powinni dostosować się do reguł, które są wyznaczone przepisami prawa. A tego typu zabiegi, że jest tutaj lex specialis, że nie ma uzasadnienia, że orzecznictwo mówi tak czy siak. Szanowni Państwo, prawo w Polsce stanowi parlament i przypomnę na koniec raz jeszcze. To jest Komisja Gospodarki i póki co jeszcze w Polsce mamy wolny rynek i o ten wolny rynek będziemy walczyć. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poproszę następnego gościa.
Maciej Kiełbus, dzisiaj samorządowiec na cztery łapy, bo reprezentuje Związek Miast Polskich, Związek Gmin Wiejskich, Ogólnopolskie Porozumienie Organizacji Samorządowych i Krajową Izbę Gospodarki Odpadami. Maksymalnie szybko. Zgadzam się częściowo z panem posłem, moim przedmówcą. Rzeczywiście jesteśmy na posiedzeniu Komisji Gospodarki, dlatego ta ustawa nie powinna demolować systemu gospodarki odpadami komunalnymi i nie powinna tak głęboko ingerować w ustawę o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, uderzając w jej fundamenty. Bo taka wpadkowa zmiana, która została przez Senat zaproponowana, po prostu rozwiązania zawarte w U C P G demoluje. Najprostszy przykład. W kamienicy, w której na dole ma pan biura, a na dole ma pan mieszkania, nie będzie wiadomo, kto ma te śmieci od pana odebrać. Zgadzam się także z panią poseł Skowrońską, która apelowała o to, aby przepisy powinny być spójne. Ta poprawka zgłoszona do ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach na obecnym etapie sprawia, że ustawa o utrzymaniu czystości i porządku w gminach traci swoją spójność. I wreszcie uwaga o charakterze ogólnym. Drodzy Państwo, nie ma żadnych przesłanek merytorycznych, aby na gruncie tej, tej cząstki zadania własnego, jakim jest odbiór odpadów komunalnych, bo tylko mówimy o odpadach komunalnych z nieruchomości niezamieszkałych, żeby w tym fragmencie zadania własnego gminy wprowadzać wyjątki od swobody organizacyjnej gmin w wyborze tego, czy robimy to przy pomocy własnych środków i sił w zamówieniu in-house, czy też przy organizacji przetargu. Dlatego wszystkie wymienione przeze mnie organizacje apelują do Państwa o to, aby tej poprawki Senatu nie przyjmować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo poproszę pana senatora, jeśli można, bo ten punkt wzbudza kontrowersje.
Tak, dzięki. Tak, dziękuję bardzo. To jest rzeczywiście ustawa kontrowersyjna, jest bardzo dużo opinii i tak samo jak w Sejmie, w Senacie mieliśmy zarówno przedstawicieli samorządów, którzy są odpowiedzialni za odbiór odpadów i jednocześnie inne stanowiska przedstawicieli gmin i samorządów. Według nas jest to jakiś kompromis, który pozwala dalej funkcjonować przedsiębiorcom prywatnym, którzy, muszę Państwu powiedzieć, że zmiana ustawy o odbiorze odpadów weszła trzy lata temu, też wzbudzała mnóstwo dyskusji. Ci przedsiębiorcy zaangażowali duże siły i środki, zarówno w sprzęt, sortownię i teraz nie możemy tak automatycznie, jakbyście Państwo chcieli, zabronić im w tej chwili ustawowo działalności, jeżeli gminy nie będą z nimi współpracowały. A z tego, co słyszę, prawda, no takie jednoznaczne stanowisko samorządu, gmin i miast, to boję się, że jeżeli ta ustawa nie wejdzie o wyłączeniu terenów niezamieszkałych, to ci wszyscy przedsiębiorcy zostaną wyrzuceni z rynku. Dlatego według Senatu to jest dobry kompromis na funkcjonowanie i jakaś, jakąś konkurencję. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeszcze teraz znowu na zmianę. Bardzo proszę, pani poseł Janyska się zgłaszała.
Panie senatorze, jednak mam trochę inne zdanie, aczkolwiek jestem absolutnie zwolennikiem, kto pracował od początku w tej ustawie, to wie dokładnie, bo pre- prezentowałam takie stanowisko, że tutaj jestem wolnorynkowcem i uważam, że y, propozycję zresztą składałem, że in-house owszem pod warunkami y, rozsądnymi, nie przeszło to, ale w tym zapisie, w którym proponuje to Senat, y, to robimy, proszę Państwa, moim zdaniem więcej zamieszania, bo i tak tutaj jest zapis taki, że jeśli postanowi o tym Rada Gminy, no to jedna postanowi, druga nie postanowi i będziemy mieli tutaj bardzo dużą różnorodność. Mało tego, możemy się narazić, też samorządy mogą się oczywiście narazić co teraz jest również bardzo politycznie popularne, na zarzut korupcji, <laughs> bo ci, którzy nie podejmą takiej decyzji, mogą być o to posądzeni. Także myślę, że naprawdę na tym etapie, po tej całej dyskusji, która była, wprowadzenie tego przepisu po dwóch godzinach bodajże, tak, bo chciałam, chciałam to podkreślić, tylko i wyłącznie pracy w Komisji Senackiej, to uważam, że to jest zbyt daleko idąca propozycja.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Bardzo proszę. Pan.
Tak, panie przewodniczący, ja słowo, dwa słowa polemiki. Ja powiem tak, nieruchomości niezamieszkałe nie są niczym eksterytorialnym na terenie naszych gmin i nasz apel do państwa jest związany z tym, żeby te, tego typu zmian, które robione są na szybko, nie robić kosztem naszych mieszkańców, bo ja reprezentuję tutaj mieszkańców i nie, nie sektor komunalny miasta stołecznego Warszawy, bo my jesteśmy przekonani, że ta zmiana po prostu wpłynie wprost na koszty całego systemu. Myśmy wolny rynek, proszę państwa, już mieli przed rokiem dwa tysiące dwunastym, przypomnę, w gospodarce odpadami, z wszystkimi tego następstwami. Tak naprawdę częściowo załatwiony problem gospodarki odpadami w roku dwunastym. Dzisiaj jest doprowadzany do pewnego, pewnego porządku, jeśli chodzi o kontrolę nad, nad strumieniem odpadów przez gminy. I prawda jest taka, że jedną z rzeczy, która jest dla nas fundamentalna, jest, jest kwestia kontroli przez samorząd polityki gospodarowania odpadami. Mamy i tak, mamy, mamy i tak, chciałem zwrócić państwa, państwa uwagę na to, że i tak my mamy dzisiaj na, na wielu miastach sytuację, ze, ze względu na niejasną definicję odpadów komunalnych i niekomunalnych, sytuację, w których podmioty prywatne, mówiąc brzydko, podkradają odpady, czy źle je klasyfikują.
Proszę o, o troszeczkę ciszy.
I prawda jest taka, że apelujemy do państwa o, o większe uszczelnienie tego systemu, po to, żeby, żebyśmy mogli osiągnąć cele, które zostały na nam, nam narzucone. Owszem, jesteśmy na Komisji Gospodarki, ale proszę zrozumieć też naszą sytuację, w której powierzone zostało nam ustawą zadanie, a drugą ustawą jest ograniczona możliwość jej realizacji. Jest to, tak jak powiedział pan dyrektor Porawski, naruszenie pewnej zasady generalnej, swobody funkcjonowania samorządu i decydowania tego, w jaki sposób chcemy tym, ty, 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 z tym problemem sobie poradzić. Pragnę tylko jeszcze zauważyć, że w mieście stołecznym Warszawie, ja wiem, że to nie jest miasto referencyjne, ale jednak e, e, odpowiedzialne za produkcję osiem procent odpadów w skali całego kraju, e, a w regionie ponad dziesięć procent, e, sektor prywatny ma się naprawdę bardzo dobrze, mimo tego, że sektor komunalny również na nim funkcjonuje i realizuje zadania. I ze strony miasta stołecznego Warszawy zawsze padała deklaracja, że jesteśmy zainteresowani, nie jesteśmy zainteresowani wzmacnianiem sektora komunalnego, jeśli chodzi o gospodarkę odpadami. To też wiem od swoich kolegów z innych samorządów, że mają identyczne podejście. Nam chodzi tylko i wyłącznie o zachowanie pewnej fundamentalnej zasady, żeby nie dochodziło do kuriozalnych sytuacji, że my swoim własnym spółkom musimy powierzać zadania w drodze przetargu publicznego. Jest to sytuacja naprawdę bardzo kuriozalna i nie mająca miejsca w żadnym innym z sektorów, tylko i wyłącznie w sektorze gospodarki odpadami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Marek Sowa.
Nie, dziękuję bardzo. Jeszcze dwa, ostatnie dwa głosy naszych gości i później stanowisko rządu.
Chciałbym jeszcze dodać, że po pierwsze my nie działamy w próżni prawnej albo wbrew gospodarce. Działamy na podstawie ustawy o gospodarce komunalnej. To jest także przepis prawa w Polsce obowiązujący. I on dotyczy wyłącznie sfery użyteczności publicznej, a nie całej gospodarki. Jeśli państwo, przecież państwo dobrze wiecie, w jakim stopniu gminy wspierają swój rozwój gospodarczy. Gminy nie działają przeciwko firmom działającym na terenie gminy. Druga sprawa, firmy prywatne nie są zagrożone, ponieważ w wielu miastach sektor komunalny już nie istnieje w gospodarce odpadami i przecież żaden samorząd dzisiaj nie ma środków ani pomysłu na odtwarzanie tego sektora. Myśmy celowo sprywatyzowali w wielu miejscach sektor gospodarki odpadami i tam sektor, i tam przedsiębiorstwa prywatne dalej będą świadczyć te usługi, bo tam nie ma alternatywy. Więc kompromis w tym zakresie nie jest potrzebny. Chcę przypomnieć, że ten kompromis został już wypracowany w tej ustawie w ramach Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu Terytorialnego, w dyskusji pomiędzy rządem a środowiskiem samorządowym i ten kompromis naprawdę zabezpiecza interesy wszystkich. Chcę jeszcze w ostatnim zdaniu powiedzieć, że to gminy ponoszą wyłączną odpowiedzialność za nieosiągnięcie przyjętych przez Polskę zobowiązań. To są zobowiązania, to jest odpowiedzialność finansowa i to są wysokie kary, które jeśli nie uzyskamy odpowiedniego stopnia odzysku, to będzie, będziemy płacić my z kasy, na którą składają się obywatele gmin, nasi mieszkańcy.
Dziękuję bardzo. Ostatni głos, bardzo proszę.
I dosłownie w dwóch e, słowach polemicznie do wypowiedzi pana senatora. Kompromis tak, ale nie uderzający w istotę zarówno konstrukcji zamówień in-house, jak i systemu gospodarki odpadami komunalnymi. Dlatego dzisiaj, kiedy głosowali państwo poprawki wprowadzone przez stan związane z in-house'em, dotyczące zwiększenia nadzoru nad in-house'em, przejrzystości, ogłoszeń z tym związanych, strona samorządowa absolutnie to akceptuje, bo nie mamy nic do ukrycia. Natomiast tam, gdzie te poprawki zburzą rozwiązania już wypracowane, tam musimy powiedzieć stop, szanowni państwo, zatrzymajcie się, zastanówcie się nad tym rozwiązaniem. I ostatnie zdanie, absolutnie te rozwiązania nie wprowadzają zakazu prowadzenia działalności przez podmioty prywatne, tak jak mogłoby to wynikać z wypowiedzi pana senatora. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeszcze Biuro Legislacyjne chciało zabrać głos.
Tak, Panie Przewodniczący, Wysoka Komisjo, my chcielibyśmy tu pewną, wskazać na pewną rzecz formalną i też prosić rząd ewentualnie o wskazanie, wskazanie związku pomiędzy dodawaną poprawką sto dziewiątą, dodawanym poprawką sto dziewiątą w artykule sześć c ustępie dwa a z Innymi zmianami, które mamy w ustawie o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, które są wprowadzane ustawą z druku trzysta sześćdziesiąt sześć. My chcielibyśmy wskazać, iż na etapie prac sejmowych jedynymi zmianami, poza tymi, które znalazły się w druku trzysta sześćdziesiąt sześć, były te, które były konsekwencją legislacyjną uchylenia niektórych przepisów z ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach. Natomiast poprawka sto dziewięć polega na dodaniu w artykule sześć c, który w brzmieniu przyjętym przez rząd przy wniesieniu projektu do Sejmu nie był nowelizowany, polega na dodaniu ustępu dwa a, który wskazuje, iż w przypadku, gdy Rada Gminy w drodze uchwały postanowi o odbieraniu odpadów komunalnych, wójt, burmistrz lub prezydent jest obowiązany zorganizować przetarg. Mając świadomość, pewnie wszyscy mamy tę świadomość, iż zgłaszanie poprawek, które, co do których byłoby ryzyko wyjścia poza zakres nowelizacji, jest obarczone właśnie pewnym ryzykiem niekonstytucyjności, no chcielibyśmy prosić stronę rządową o wskazanie, jeśli można, związku tych przepisów, które są w nowelizacji w brzmieniu przyjętym przez Sejm z poprawką sto dziewiątą. Chcielibyśmy tylko wskazać, iż artykuł siódmy w brzmieniu przyjętym przez Sejm między innymi zmienia artykuł sześć d, nadaje nowe brzmienie ustępowi pierwszemu. Wójt, burmistrz lub prezydent jest zobowiązany udzielić zamówienia publicznego na odbieranie odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości, o których mowa w artykule sześć c. No natomiast w żaden sposób nie zmienia artykułu sześć c. Mówię oczywiście o brzmieniu przyjętym przez Sejm. Pytanie jest, czy zgłaszanie teraz tej propozycji poprawką Senatu nie jest po prostu za późne. Tak? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panie ministrze, bardzo bym prosił o ustosunkowanie się do tych głosów.
Panie Przewodniczący, jest to na pewno najtrudniejsza kwestia, jeżeli chodzi o poprawki Senatu. I też na, tej, na dzisiejszym posiedzeniu padło mnóstwo argumentów i to i, i argumenty za, i argumenty przeciw, a do, do tego jeszcze doszły też argumenty tutaj pana mecenasa Nykiela. W związku, w związku z czym ja, ja nie mam niestety do, ma, Takiego pełnego mandatu, żeby teraz jednoznacznie odrzucić czy, czy rekomendować odrzucenie poprawki Senatu. Natomiast na pewno ta kwestia wymaga dodatkowego przedyskutowania z Ministerstwem Środowiska jeszcze też, bo tutaj rzeczywiście też są, też są wątpliwości. Więc na tą chwilę nie mam takiego mandatu, żeby rekomendować odrzucenie poprawki Senatu, ale kwestia na pewno wymaga do jutrzejszego posiedzenia plenarnego w naszym gronie przedyskutowania. Przepraszam za taką niejednoznaczną odpowiedź, no ale właśnie tego jednoznacznego stanowiska do końca nie można w tej chwili udzielić.
Dziękuję bardzo. Pani poseł Skowrońska.
Panie Przewodniczący, ja się tej ostatniej wypowiedzi pana ministra trochę dziwię, bo jestem i chciałabym poprosić, skoro pan minister, ta poprawka została przyjęta w Senacie, to chciałabym usłyszeć, jakie było stanowisko rządu przy prezentowaniu tej poprawki w Senacie. Bo rozumiem, że jeżeli Senat przyjął tą poprawkę, to pewno zgodnie ze stanowiskiem rządu, chociaż czasami zdarza się inaczej. Jestem do tego przygotowana, ale etap, na którym o tym rozmawiamy, a myślę, że w pracach komisji w Sejmie było dość czasu, żeby również o tym elemencie tej ustawy mówić, to chciałabym od pana ministra, pana ministra zapytać, jakie było stanowisko rządu w tej sprawie w czasie prac senackich. Niestety nie satysfakcjonuje mnie, pewno pana ministra, pan minister jest w tym momencie w trudnej sytuacji, ale chcielibyśmy poznać, jakie było stanowisko rządu w Senacie, bo nie może być tak, że w Senacie państwo mówicie, że jesteście za takim rozwiązaniem i po dyskusji. Dzisiaj widzimy grupę gości, którzy mówią o tym rozwiązaniu. Nas niepokoi w tym zapisie jedno – dowolność. Gdyby ta ustawa, gdyby to rozwiązanie nakładało obligatoryjność, to wtedy byśmy rozumieli, że jest to czysty przepis. A w tym przypadku ten przepis jest po pierwsze niejednoznaczny, wprowadzony na tym etapie, a na końcu pan minister mówi, że nie ma stanowiska rządu. Jakie było w Senacie?
Dziękuję bardzo. I jeszcze pan poseł przewodniczący Zubowski, bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Szanowni Państwo, dwie uwagi. Po pierwsze do pani poseł. No, szanowni Państwo, no nie jest chyba niczym złym, jeżeli w czasie dyskusji, wsłuchując się czasami też w argumenty, może dojść do zmiany stanowiska. Nie mówię, że tak było w tym momencie, no ale sama pani zauważyła, że przecież w czasie dzisiejszego posiedzenia komisji też Nie wszystkie poprawki zaproponowane przez Senat zostały zaopiniowane pozytywnie, nie wszystkie zostały zaopiniowane negatywnie. To jest raz. A druga rzecz, proszę Państwa, jeżeli chodzi o, o głosowanie, do którego za chwileczkę pewnie dojdzie Pani Przewodniczącej, ja chciałem tylko powiedzieć, że będziemy głosować jako Prawo i Sprawiedliwość za przyjęciem tej poprawki, przynajmniej na komisji, ale nie znaczy to, że tożsame, tożsame głosowanie zostanie powtórzone, to znaczy, że to samo stanowisko zostanie powtórzone w czasie prac nad, w czasie prac już i głosowań na sali plenarnej. Będziemy jeszcze nad tym dyskutować. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I ostatni głos pani poseł Skowrońska.
Chciałabym, żeby pan poseł Zubowski nie cenzurował mojej wypowiedzi. Moje pytanie było do rządu, jakie było stanowisko w trakcie, a państwo, tak jak nasz klub, będziecie podejmować tę decyzję. Powiedziałam o uwagach i wątpliwościach, a myślę, że pracowałam w tej podkomisji i mieliśmy dość czasu, żeby o tym rozmawiać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, ze względu na to, że to rzeczywiście najistotniejszy zapis i poprawka, która została zgłoszona przez, przez Senat, ja mogę tylko powiedzieć jako przewodniczący, jakie jest moje stanowisko, skorzystam z tego prawa. Ja od początku byłem w ogóle przeciwnikiem in-house'u i uważałem, że jednak wolny rynek powinien decydować o, o, o pewnych działaniach, e, jeśli chodzi przede wszystkim o małe i średnie przedsiębiorstwa. Ale tak się stało. Natomiast uważam, że jeżeli już została taka decyzja podjęta, że in-house zniknął tak na dobrą sprawę, że, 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 że po prostu nie został odrzucony, to przynajmniej nie demolujmy tego systemu, który został wypracowany, bo, bo nie ma nic gorszego jak wprowadzenie bałaganu, nawet w rozwiązaniach, które nam się nie podobają. W związku z tym, pomimo tego, że, że uważałem, że jednak in-house nie powinien zafunkcjonować, w tym akurat wypadku jako przedstawiciel Nowoczesnej i przedstawiciel naszych tutaj reprezentantów będziemy głosować za odrzuceniem tej poprawki, licząc na to, że rzeczywiście w ostatecznym, jeżeli nawet ta poprawka zostanie przyjęta, że na posiedzeniu plenarnym będziemy liczyli również na jeszcze pochylenie się i tutaj z ust pana ministra wynika z tego, że jeszcze będą jakieś rozmowy prowadzone, bo rzeczywiście uważam, że jeżeli stanowimy prawo, to stanówmy takie, które po prostu jest czytelne, jasne, klarowne, nawet jeżeli one nie wszystkim się podobają. Proszę Państwa, przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem poprawki sto dziewiątej? Bardzo proszę. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw?